12 października 2013 roku minie 100 lat od uruchomienia w Białej pierwszego kina. O tym wydarzeniu w swojej najnowszej książce pod tytułem Bialski ilusion opowiada Jacek Kachel, dziennikarz, historyk, sekretarz Bielsko-Bialskiego Towarzystwa Historycznego.
Trzeba pamiętać, że początki kina to na dobrą sprawę były namioty, które jeździły po różnego rodzaju odpustach czy też większych jarmarkach, na których były wyświetlane ruchome obrazki. To dopiero z czasem się zmieniło. I właśnie ten czas, kiedy to się zaczęło zmieniać, to jest czas tuż przed pierwszą wojną światową. I kino w Białej właśnie wpisuje się dokładnie w ten okres, kiedy specjalnie dla kina budowany jest obiekt. Obiekt duży, przestrzenny, przygotowany właśnie do tego, ażeby w nim wyświetlać filmy.
Początki filmu datuje się na schyłek XIX wieku, kiedy bracia Lumière zaprezentowali publicznie pierwszy film zatytułowany Robotnicy wychodzący z fabryki. Już kilka miesięcy później pierwszy pokaz filmowy został zaprezentowany w bielskim hotelu Kaiserhof. Jednak w 1913 roku prawdziwą dumą całego regionu było kino miejskie w Białej, które do dzisiaj wcześniej urodzeni mieszkańcy miasta wspominają jako kino Wanda.
Początkowo, gdy radni planowali wybudować to kino, kosztorys jego sięgał niecałe 80 tysięcy. Z czasem urósł on do ponad 200 tysięcy koron. W ramach tej inwestycji doszło również do zasklepienia niwki na długości 26 metrów, mniej więcej do dzisiejszej ulicy Ratuszowej. To spowodowało, że dojście do kina było łatwiejsze, a równocześnie wygląd tutaj tego terenu stał się bardziej gościnny.
Kino zbudowano obok obecnego ratusza i stało tam do początku lat 70. XX wieku, kiedy zostało po prostu zburzone. Teraz w miejscu, gdzie stało, jest parking, jednak charakterystyczny budynek nadal istnieje w pamięci starszych i świadomości młodszych mieszkańców Bielska Białej.
W latach powiedzmy 60., kiedy byłem dzieckiem, to pamiętam, że chyba ostatni raz, kiedy byłem w tym kinie, to był film o krasnoludkach i sierotce Marysi. Dobrze wspominam to kino, te atłasowe siedzenia, bordowe takie zasłony, te loże. Także był to taki obiekt, powiedzmy, no, przytulny na ówczesne czasy. No, szkoda, że po prostu zniknął z naszego środowiska, dlatego że po prostu no, dzisiaj byłbym takim oczkiem w głowie. Pozostał mi sentyment do tego i prowadząc swoją działalność gospodarczą, nawet na wizytówkach uwieczniłem tego. Posiadam również w biurze duży obraz z wizerunkiem tego kina, teatru. No, takie czasy były, że no po prostu zburzono to i to jest wielka szkoda.
Pamięta pan to kino, które tutaj stało?
Tak, pamiętam.
Chodził pan do niego?
Chodziłem normalnie.
Jakieś wspomnienia, sentyment jakiś pozostał?
No proszę pana, no to jakie, no widzi pan, polikwidowano tutaj wiele było, bo powiedzmy Apollo, Rialto, kurde, normalnie zlikwidowano, tutaj Wanda, no, polikwidowano, no i co opowiadać, no. Takie kurde czasy nastały.
To było kino Wanda. Kino Wanda i pomnik radziecki przy tym, co był przeniesiony tutaj na drugą stronę, a potem zlikwidowany.
A chodził pan do tego kina Wanda?
Tak, tu mój tata pracował jeszcze w tym kinie. I tu chodziłem na poranki, także no stare kino było, później go zlikwidowali, no jak już zaczęli budować Złote Łany, no to później to zaczęli burzyć. No i parking powstał z tego.
Czy może pan pamięta, co kiedyś tutaj było, gdzie te samochody stoją?
No raczej taki park był. Tak się mi przypomina.
Kino. Kino Wanda.
Coś tak, o Jezus, tu jest, było. Chodziłem, jak byłem młodym chłopakiem do tego kina. Tu było na rogu.
Orientujecie się, co tutaj kiedyś było, gdzie te samochody stoją, tak mniej więcej?
Oj, wie pan, nie bardzo. Nie, ja to wie pan.
Ja też niezbyt.
Kiedyś tutaj było takie kino, Wanda się nazywało.
A no było, no kiedyś było.
Serio?
To teraz sobie coś przypominam tu. To stare czasy były to.
No, pan tego na pewno nie pamięta.
A, mnie jeszcze nie było na świecie wtedy to.
A mnie to już kompletnie <laughs> nie było.
Ale gdzieś tam ze starych fotografii coś kojarzycie, nie?
Tak.
Powróćmy jednak do wydarzeń historycznych związanych z powstaniem kina miejskiego w Białej. Było to pierwsze kino, ale nie oznacza to, że w Bielsku czy w Białej wcześniej nie wyświetlano filmów. W Bielsku pierwszy kinematograf działał w hotelu Kaiserhof.
Tam Adolf Zenker prowadził przez bardzo długie lata swoją działalność i to on był takim tutaj pionierem, jeżeli chodzi o sprowadzanie najnowszych hitów kinowych. Oczywiście mówimy o hitach kinowych sprzed I wojny światowej. On działał w hotelu Prezydent, zresztą jego działalność budziła wiele kontrowersji wśród magistratów w Bielsku, ze względu na to, że magistrat uważał, że jego działalność zabiera widzów teatrowi miejskiemu. W związku z tym co rusz na Adolfa Zenkera były wysyłane różnego rodzaju kontrole, a to policyjne, a to pożarowe. Odbierano mu koncesję, on o nią walczył. I tak jego życie tam było uwarunkowane bardzo tymi naciskami związanymi z magistratem w Bielsku. Z tego powodu Adolf Zenker kupił tutaj niedaleko przy ulicy dzisiejszej ulicy Stojałowskiego posiadłość, na której chciał wybudować kino. Chciał po prostu przenieść się z Bielska do Białej. Ten pomysł podchwycili radni miasta Białej i oni Doszli do wniosku, że można byłoby takie kino wybudować tutaj.
Także w Białej wcześniej funkcjonowało kino.
To kino działało w hotelu pod Czarnym Orłem, nazywało się kinem Lux i w roku 1912 zbankrutowało. I taką ciekawostkę, że było to kino polskie założone przez trzech przedsiębiorców z Krakowa w ramach współpracy z Towarzystwem Gimnastycznym Sokół z Białej.
Zaskakuje fakt, że kino miejskie w Białej było jak na owe czasy bardzo nowoczesne.
Dla mnie największym zaskoczeniem i takim bardzo dużym odkryciem było to, że to kino w Białej, które zostało otwarte 12 października, podkreślam, 1913 roku, już miesiąc później, czyli w listopadzie, miało specjalny aparat Edisona do wyświetlania filmów dźwiękowych. To był ewenement, tym bardziej, że takich kin w ogóle w całej CK Austrii wtedy było tylko 4. Mało tego, trzeba pamiętać, że przed I wojną światową w ogóle filmy dźwiękowe należały do bardzo dużej rzadkości i w związku z tym ta technika była bardzo zawodna. Mamy kilka relacji tutaj z pierwszych wyświetleń, kiedy recenzenci piszą, że niestety dźwięk rozjeżdżał się z obrazem i z sytuacji tragicznych robiły się sytuacje komiczne. Ale i z tym, jak się okazuje, uporano się już w styczniu 1914 roku i takie filmy były tutaj wyświetlane.
A jak przedstawiał się repertuar kina miejskiego w Białej?
Filmów było bardzo dużo i właściwie można by powiedzieć, że na każdy weekend ci, którzy prowadzili kino, starali się sprowadzić tutaj jakąś nowość, która była wtedy na rynku dostępna. Z takich filmów, o których warto wspomnieć, to był tutaj wyświetlany na przykład pierwsza adaptacja powieści Henryka Sienkiewicza Quo Vadis, która była tutaj wyświetlana jeszcze w Kaiserhofie w roku 1912. Był wyświetlany film Pani Nilu, czyli dzisiejsza byśmy powiedzieli Kleopatra. Już nie mówiąc o tym, że w roku 14 wielką popularnością w kinie miejskim cieszył się film Atlantic, który mówił o zatonięciu Titanica, o czym bardzo było wtedy głośno, bo to było tuż na tym, był to taki pierwszy film, duży film katastroficzny.
W Bialskim Iluzjonie wyświetlano nie tylko filmy fabularne.
Przed filmem były również wyświetlane coś, co my pamiętamy jako kronikę filmową, a wtedy były takie filmy edukacyjne. W tych filmach edukacyjnych można było odnaleźć na przykład filmy o przyrodzie z jakichś dalekich zakątków świata, ale również, co było dla mnie też takim pewnym zaskoczeniem, że w styczniu 1914 roku został tutaj taki wyświetlony film kronika o problemach z wywozem śmieci w Paryżu i tam właśnie była taka, z taką adnotacją, że i te problemy dotykają nas również i dzisiaj. Przypominam, rok 1914, historia jakby koło zatoczyła.
Nie brakowało także związanych z kinem skandali obyczajowych. Oto związana z tym dykteryjka.
Był taki pan L., który, dzisiaj byśmy powiedzieli, taki człowiek orkiestra, który organizował kino pod każdym względem, to znaczy się załatwiał filmy, sprzedawał kamery, sprzedawał projektory do wyświetlania i taki człowiek właśnie działał tutaj również na naszym terenie.
Proszę sobie wyobrazić, że w czerwcu 1912 roku jego żona wyjechała z dziećmi nomen omen do Ciechocinka i w związku z tym pan postanowił, że zorganizuje sobie wieczorek męski, ażeby zabić jakąś nudę za tym, że jego żony tutaj nie ma. Panowie spotkali się u niego w mieszkaniu, przeczytali jedną książkę, potem przeczytali drugą książkę, a w trakcie czytania trzeciej książki doszli do wniosku pewnie, że oczy ich trochę zabolały i postanowili zaprosić sobie do towarzystwa panie, bo one mają lepszy wzrok, łatwiej z nimi się poczyta następną książkę. Kiedy panie do towarzystwa się zjawiły, panowie przeczytali kolejną książeczkę razem z paniami i nagle przypomniano sobie, że przecież pan L to znany kinooperator. Nie trzeba było go długo prosić, wyciągnął kamerę, przypominam, mamy rok 1912, ustawił ją i całe towarzystwo wcieliło się, pewnie po przeczytaniu tych kilku lektur, jakieś scenariusze w głowie im powstały i wcielili się w rolę aktorów, co wszystko oczywiście zostało skrupulatnie zanotowane przez kamerę. Już w tym momencie ta historia jest taka pikantna, ale historia ma to do siebie, że lubi płatać figle i pisać dalszy ciąg. Proszę sobie wyobrazić, że mijają 2 miesiące, jest sierpień, podkreślam, rok 1912, córka pana L ma Geburtstag i jej mama organizuje Kinderbal. Na ten Kinderbal zostaje zaproszone panie z towarzystwa plus dzieci, które się bawią. Dzisiaj, mówiąc dzisiejszym językiem, w pewnym momencie jubilatka poprosiła swoją mamę o to, ażeby trochę zaszpanować i pokazać, że my to przecież mamy kino w domu, a to nie jest takie hop-siup, że to każdy posiada. Mama długo nie kazała się prosić, kazała lokajowi zasłonić zasłony w salonie, przygotować aparat i oczywiście wyciągnięto film Varieté, nowy film tatusia, którego jeszcze nikt nie widział. Film został puszczony, panie siedzące w fotelach zamarły, a dzieci podobno bardzo się cieszyły i prosiły o powtórkę, bowiem na ekranie zobaczyły w niedwuznacznych pozycjach swoich tatusiów, co uznały za świetną zabawę.
Niestety dzieło pana L nie przetrwało do naszych czasów.
Niestety, jeżeli chodzi o filmy sprzed I wojny światowej, to trzeba o tym pamiętać, że taki film, który był wtedy przygotowywany, był przygotowywany w około 100 do 130 kopiach. Taki film kosztował około 25 tysięcy koron. Co było jego wielką wadą? To, że można było tak na dobrą sprawę wyświetlać go przez pół roku. Po roku wyświetlania ten film A może inaczej, materiał, na którym on został zarejestrowany, po prostu rozlatywał się i rysował się, bo trzeba pamiętać, że tamte projektory, które były w owym czasie i z których skorzystano, one za każdym razem, gdy film był puszczany, lekko rysowały, a równocześnie było bardzo ciepłe w tym i one zniekształcały ten obraz. Po roku mniej więcej taka kopia nie nadawała się już w ogóle do użytku.
Książeczka pod tytułem Bialski Iluzjon, wydana w formie kieszonkowej, jest już dostępna w bielskiej księgarni Klimczok w cenie zaledwie 12 zł.
Wielką gratką będzie ona szczególnie dla tych, którzy mają wielki sentyment do Dziesiątej Muzy, do filmu, ale myślę, że również będzie ona ciekawą lekturą dla ludzi, którzy lubią sprawy obyczajowe, lubią sprawy takie troszkę na pograniczu kronik kryminalnych, na pograniczu jakichś właśnie sensacji sprzed wieku, w których również kilka można odnaleźć w tej małej książeczce.
W małym kinie nikt już nie gra dzisiaj na pianinie. Nie ma już seansu w małym kinie, w małym niemym kinie Petit Trianon.